Solidarność! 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 Solidarność!
To jest prawdziwa solidarność, a nie
To nie jest podróba, to prawdziwa solidarność!
Borsuki i Frasyniuki.
Potwierdzam to!
To jest solidarność.
Andrzej Gwiazda! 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 Andrzej Gwiazda!
Koledzy, czas dokończyć ten proces, który zaczęliśmy 40 lat temu.
Solidarność!
Przez nasze pomyłki trwało to tak długo.
Brawo!
Ale musimy doprowadzić ten marsz do końca, do mety i do zwycięstwa. Proszę Państwa, zebraliśmy się tutaj, ażeby pokazać,
Przepraszamy za Bolka!
że głosowanie, wrzucenie kartki do urny to nie jest tylko nałożenie obowiązków na naszych wybranych przedstawicieli, ale to jest również przyjęcie obowiązków przez każdego głosującego. Obowiązku, że on nie wysyła kolegi na wysuniętą placówkę i na ataki. To jest przyjęcie obowiązku, że przez cały czas kadencji będziemy stali za nim na tyle blisko, żeby ci, których delegujemy do Sejmu, rządu, na najwyższe urzędy państwowe, czuli naszą obecność i czuli nasze wsparcie. I proszę Państwa, wszyscy jesteśmy ludźmi. I pod taką presją, i pod takim atakiem poczucie, że za nami, za naszymi plecami stoją tłumy, które nas popierają, daje tym ludziom ogromną siłę, również siłę argumentacji, że oni wierzą w to, co mówią i walcząc z kłamstwem, walcząc z manipulacją, walcząc, no, nasze plakaty mówią o tym, z czym walczymy, to wsparcie wyborców musi być odczuwalne codziennie. I po to tu jesteśmy, ażeby powiedzieć tym, którzy przyjęli na siebie obowiązek reprezentowania nas, że jesteśmy z nimi i nawet nie wtedy, jak się zbieramy z całej Polski, z najdalszych krańców do Warszawy, ale że na co dzień jesteśmy z nimi, śledzimy ich poczynania i
Janek Pietrzak jest. Janek Pietrzak jest. Koło księdza stoi na dole.
Musimy ich zapewnić, że codziennie mogą czuć nasze wsparcie. Proszę Państwa, tak jak w czasie sierpnia 80 roku, no ludzie w końcu z ulicy siedli do negocjacji przepychanek z premierami i ministrami i to, że za nami stały tysiące ludzi, mieliśmy świadomość, widzieliśmy ich w oknach, widzieliśmy na placu Stoczni, widzieliśmy ich przed stocznią, to dawało tym ludziom tą siłę, że mogli sprostać tamtym argumentom, dawało tą wiarę i przekonanie o słuszności. A to jest w negocjacjach, w całej grze dyplomatycznej i politycznej niesłychanie potrzebne. I tym, którzy te argumenty stosują, i tych, którzy ich z boleścią słuchają. Ale te argumenty wygłoszone z pozycji zbiorowej, że to nie są kruczki prawne jakieś, czy właśnie polityczne zagrania, ale że za tym stoją miliony ludzi, to decyduje o zwycięstwie i to łamie opór przeciwników. I oni, to przeciwnicy, czując to społeczne poparcie, tracą rezon, tracą ducha bojowego i tak zwyciężyliśmy w 80 roku. Jeżeli będziemy utrzymywali to poparcie, to nasi będą zwyciężać na każdym polu. W Warszawie, w Brukseli.
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!